Cześć Baciateros!
Cześć Baciateros! Witamy Was na pierwszej lekcji baciaty na poziomie trzecim.
Jesteśmy Nikita i Klau i poprowadzimy dla Was cały ten kurs. Gorąco zapraszamy na pierwszą lekcję.
No to lecimy z pierwszą lekcją.
I pierwszy element, który poznamy na tej lekcji, to jest tak zwane drzewko. W jaki sposób będziemy go wykonywać? Zobaczcie, delikatnie skracamy nasz prawy bok, czyli myślimy o tym, żeby nasze prawe żebro szło do prawego kolca biodrowego. W wyniku tego nasza głowa będzie delikatnie opadać. I teraz idziemy takim ruchem ósemkowym, przenosząc ciężar ciała na lewą nogę, najpierw do góry, następnie opadamy w dół. I znowu idziemy do góry i opadamy w dół. Pamiętamy o tym, że głowa idzie z opóźnieniem, czyli głowa idzie ostatnia. Najpierw staramy się prowadzić ruch klatki. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I co jest jeszcze ważnego, to to, że nasza broda nie skręca do barków, tylko raczej myślimy o tym, żeby ucho zbliżało się prawe teraz do prawego, lewe do lewego.
Mhm.
Szyjka jest wydłużona, czyli nie chcemy się skracać, ani też podnosić barków, tylko wydłużać, tak żeby ruch był wydłużeniem, a nie skróceniem.
Pokażmy również ten element tyłem. Zwróćcie uwagę, że cały czas w trakcie e, tego ruchu przynosimy ciężar ciała. Czyli jeszcze raz, skracamy prawy bok, wydłużamy lewy, żebro idzie do kolca biodrowego, głowa opada w wyniku pracy klatki i teraz idziemy do góry, opadamy w dół. Idziemy do góry, staramy się, żeby to opadanie nie było gwałtowne, tylko cały czas go kontrolujemy, delikatnie amortyzujemy ruch. I jeszcze raz przez chwilę. Raz, dwa, trzy, przynosimy ciężar ciała, pięć, sześć, siedem, osiem.
I wchodzimy na zgięte nogi, prawa zgięta i lewa zgięta. Wydłużasz szyjkę i wyluzujesz.
I wyciągamy się do góry, łączymy nogi, hop.
Tak.
Czyli o czym musimy przede wszystkim pamiętać, że zawsze nasza klatka będzie prowadziła ruch, nasza głowa wyłącznie podąża. Staramy się nie robić gwałtownych ruchów, tylko raczej płynny, wygodny ruch dla naszego ciała, żeby nie daj Boże nie zrobić żadnej kontuzji. Cały czas jesteśmy na zgiętych nogach oraz płynnie przenosimy ciężar ciała, czyli tam, gdzie będzie wasza głowa, tam musi być i wasz ciężar ciała, żeby nie wydarzały się takie sytuacje, że gdzieś wypinamy biodra albo jesteśmy w nienaturalnej pozycji.
Tak, i ostatnia rzecz to właśnie ta szyjka, o której mówiłam, czyli będziemy myśleć o wydłużeniu, ale też jednocześnie o takim wyluzowaniu ciała, żeby nie było spięcia i podnoszenia barków, tylko takie upłynnienie i wyluzowanie, szczególnie na przestrzeni brzucha.
Kolejny element, który będzie nam przydatny w dzisiejszej kombinacji, to jest obrót przez plecy. Zacznijmy sobie od kroku podstawowego.
Tak, let's go.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i na siedem, osiem robimy delikatne przygotowanie, delikatny zamach. Skręcamy klatkę o czterdzieści pięć stopni w lewą stronę i będziemy obracać się za prawym ramieniem. Jeżeli ciężko jest Wam skoordynować ten ruch, to dla wygody możemy na początku podnieść prawą rękę i obracać się za prawą ręką w lewą stronę, czyli idziemy lewa, prawa, lewa. I dostaw, czyli nasz normalny basic i jeszcze raz. Skręcamy ciało i mamy lewa, prawa, lewa. Ostatni raz ręką pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy. I dostaw i spróbujmy bez ręki i za prawym ramieniem obracamy się. Raz, dwa, trzy. Pamiętamy, że w obrocie ręce nie wiszą, tylko cały czas są na wysokości mojego żebra. I ostatni raz na tą stronę. Pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, stop. I spróbujmy powoli zrobić również na drugą stronę. Powoli. Mamy pół basica i kontrujemy się na trzy, cztery. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, czterdzieści pięć stopni, nie przesadzamy, nie chcemy skręcić aż o dziewięćdziesiąt stopni. I też uważamy, żeby pięta było w górze, czyli nie ma postawionej, tylko wyłącznie dotykamy śródstopiem, tak jak zawsze przy tapie. I obracamy się za lewym ramieniem. pięć, sześć, siedem i jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Spróbujmy ostatni raz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeżeli już Wam to wyszło, to możemy iść dalej. Jeżeli jeszcze macie trudności, to możecie zawsze cofnąć i powtórzyć sobie te elementy jeszcze raz. Przechodzimy do naszego partner worku, do naszej pracy w parze. Zobaczmy całość kombinacji. Mamy raz, dwa, trzy zwykły obrót partnerki, pięć, sześć, siedem przygotowania partnera i obrót partnera przez plecy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pokazanie ręki i znowu obrót partnerki. Pięć, sześć, siedem założenie. Raz, dwa. Przejście do trzymania zamkniętego. Pięć, sześć, siedem i nasze drzewko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wyciągnięcie do góry. Omówmy powoli, co się wydarzyło w tej kombinacji. Zaczynamy od zwykłego, basicowego obrotu partnerki w prawo, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, tak jak omawialiśmy w poprzednich lekcjach. Lewa ręka idzie do góry, przygotowuje partnerkę. Cały czas pamiętamy o tym, żeby tu był kąt prosty.
Tak, prawa łapka ma kąt prosty, druga łapka będzie w obrocie w, y, przed klatką, czyli staramy się ją zachować aktywną, żeby nie było sytuacji, w której ona opada i nie bierze udziału w obrocie, tylko aktywnie jest przed klatką, tak żeby później e, przy połączeniu z partnerem nie, nie musieć jej podnosić.
Tak, pamiętamy też, chłopaki, żeby nie wyciągać w przestrzeń tej ręki, tylko cały czas przygotowywać przed partnerką, tak żeby jej było wygodnie. Obracamy partnerkę, puszczamy prawą rękę, pięć, sześć i na siedem, osiem kontruję się do obrotu przez plecy, tak jak przed chwilą robiliśmy podczas pracy solo. I robię obrót przez plecy z zamianą ręki. Obracam się przez plecy, a moja lewa ręka idzie w dół. Raz, na dwa w trakcie obrotu przychwytuję rękę swoją prawą. Dwa, na trzy dokręcam się do partnerki, trzy i na cztery robiąc tap, już pokazałem jej rękę, a partnerka podała mi swoją lewą.
Dłoń tak, z nadgarstkiem w dole, czy dziewczyny nie uciekamy nadgarstkiem w górę, bo w ten sposób zaburzamy połączenie. Staramy się delikatnie napierać i zawsze oddawać tą samą energię, którą dostajemy.
Bardzo ważne, żebyśmy opuścili w trakcie obrotu e, tą rękę w dół i trzymali ręce blisko ciała, bo jeżeli tego nie zrobimy, będzie to niebezpieczne dla partnerki, ponieważ nasze łokcie będą bardzo blisko jej ciała, a ona, tak, a ona zazwyczaj tego nie lubi, tak, więc tego postarajmy się uniknąć.
Mogą mnie znokautować, tego nie chcecie. <laughs>
Więc jeszcze raz, jesteśmy w przygotowaniu do obrotu przez plecy i ręka idzie w dół i mamy raz, dwa, trzy, cztery i robimy obrót za dwie ręce, czyli zwykły tak naprawdę obrót w prawo. Pięć, sześć, ręce spadają w dół i na siedem, osiem zakładamy za głowę siedem, osiem, czyli klasyczne przejście do trzymania zamkniętego, które już omawialiśmy na poprzednim poziomie. I mamy basic step. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra, i ja się tu wtrącę, gdyż ponieważ iż chcemy wykonać styling z tego względu, że nasza lewa ręka w trakcie obrotu partnera będzie wolna. Pokażę najpierw tyłem. Panowie będą robić obrót. Moja lewa ręka, która jest wolna, skończyła obrót klasycznie przed klatką lub obok klatki, na zasadzie takiej, że ta ręka nie opada, tylko zostaje aktywna. I teraz z tego miejsca opada dopiero na raz. Idę, wyprowadzam prostą w łokciu dwa, na trzy zbieram łokieć do środka i na cztery podaję. Wróćmy, powtórzmy jeszcze raz. Idziemy od aktywnej łapki w dół na raz, raz, góra dwa, do partnera trzy. Mhm. Mamy, mamy obrocik, założenie i tu w tym miejscu, dziewczyny, nie śpieszymy się z domknięciem, chcemy to wydłużyć jak najdłużej do końca czwórki, czyli w momencie, kiedy ja kończę obrót, łapki są za głową, idę po, może stanę na środku, żeby było mnie widać, łapki idą po łuku do partnera, gdzie staramy się kłaść ramię progresywnie od łokcia po dłoń, czyli jestem za głową, wyprowadzam skos, idę łokciem, kładę dłoń i łapię partnera, co też jest ważne, od tyłu, a nie od przodu.
Tak, i zachowujecie cały pełny kontakt tu, czyli ważne, żeby też łokcie nie wisiały, bo to również ważne do wygodnego prowadzenia przez partnera.
Dokładnie.
I spróbujmy jeszcze raz od początku powoli. Mamy basic step i mamy raz, dwa, obrót partnerki, pięć, sześć, kontra do obrotu, obrót przez plecy z zamianą ręki.
Łapka aktywnie.
Raz, dwa, pokaż lewo. I teraz tu musimy troszeczkę szybciej obrócić partnerkę, czyli na pięć dajemy impuls do obrotu, na sześć nasze ręce spadają już delikatnie w dół na wysokości jej mostka. Po co? Żeby partnerka szybciej się dokręciła, tak? W ten sposób ona już jest przodem do mnie i mogę szybciej założyć te ręce na siedem, osiem za jej głowę i płynnie razem z basiciem przechodzę na jej łopatki.
I powolutku domykam ramkę od tyłu. pięć i siedem, osiem.
I odejście. Spróbujmy płynnie jeszcze raz z liczeniem. Basic i zaczynamy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeżeli te elementy już Wam wychodzą, to możemy przejść dalej i omówimy drzewko. Czyli jesteśmy w trzymaniu zamkniętym, bo skończyliśmy w ten sposób naszą kombinację.
Tak, partnerka domknęła łapki, zagarnęłyśmy wszystkie słodycze, domknęłyśmy się. Delikatnie napieramy naszymi pleckami na e, dłonie partnera, tak żebyśmy mieli, mieli kontakt, z tego względu, że jak będę się pochylać do niego, to, ta, to ten kontakt będzie zaburzony. Tak więc myślę o tym, żeby cały czas go czuć z tyłu.
Tak, czyli staramy się nie uciekać, my tak samo chłopaki nie ściskamy partnerki, tylko wyłącznie dajemy e, swoją dłoń, dajemy ten kontakt, ona nią napiera i w ten sposób łapiemy tą ramkę, możemy utrzymywać ten kontakt, więc bez przemocy, bez przymuszania, bo wtedy właśnie partnerka zacznie uciekać, tylko przyjmujesz ją w swoje ramiona i godnie z klasy.
Godnie i z klasą. <laughs>
Tak, lecimy. Krok podstawowy. Raz, dwa, trzy, cztery i teraz powoli. Pięć, sześć mamy normalnie, a na siedem, osiem już płynnie będziemy wchodzić w nasze drzewo, czyli delikatnie będę rozciągał prawy bok i następnie go skracał, takie przygotowanie. Jednocześnie zauważcie, że już nie dostawiam nogi, tylko zostaję w delikatnym rozkroku oraz kolana są odblokowane. To były nasze siedem, osiem i teraz wchodzimy do drzewka na raz, dwa.
Tak, przechodzimy główką nad prawą nogę i nad lewą.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
I tu, dziewczyny, ważne, żeby nie pracować całym korpusem, czyli nie kłaść się całymi swoimi plecami na dłoni partnera, tylko odcinkiem piersiowym, czyli staram się pracować tak naprawdę górną częścią pleców, a lędźwia będą sobie w tym czasie odpoczywać.
C. Co jest ważnego dla nas, jako dla prowadzących, że nie pracujemy samymi rękoma, czyli nie chcę robić wyłącznie ten ruch, tylko chcę zapracować całym swoim ciałem.
Mm.
W dużo mniejszym zakresie oczywiście niż partnerka, bo ona musi być bardziej widoczna, ale swoim ciałem nadal pracuję. Czyli ten ruch, który ćwiczyliśmy na początku, on dotyczy nie tylko dziewczyn, ale również i chłopaków. Tylko co, czego nie robimy? Nie robimy ruchu głowy, tak? Czyli cała nasza obręcz barkowa, cała nasza klatka i ręce ruszają się, głowa zostaje stabilna. Si, głowę rozluźnia tylko partnerka.
Dokładnie.
Czyli tańczymy razem, panowie, nie ma obijania się, nie ma prowadzenia rękoma, tylko swoim ciałem, dzięki czemu będziemy razem się cieszyć tym ruchem.
Tak, pamiętajmy o tym, że też zakres tego ruchu jest bardzo mały, czyli nie chcemy wyrzucać partnerki na boki, tylko wyłącznie zrobić taką bardzo małą ósemkę przez górę.
Ósemeczkę.
Spróbujmy,
Lub zna-, znak nieskończoności, jak to woli.
jak to woli. Spróbujmy jeszcze raz. Krok podstawowy. I mamy raz, dwa, trzy, cztery. Przygotowanie. Siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I na siedem, osiem, kiedy już będziemy chcieli skoczyć ten ruch, wyciągamy partnerkę do góry. W jaki sposób? Delikatnie robię taki wdech i prostuję się do góry i łączę nogi w ten sposób. Dla partnerki to też zawsze będzie oznaczało,
Że kończymy po prostu. Finito la comedia.
tak, że to już jest koniec i warto połączyć nogi. Więc dziewczyny, jak zawsze czujecie wyciągnięcie do góry, to łączycie nogi.
Dokładnie.
Ale ważne, jeżeli to wyciągnięcie jest poprowadzone tylko wyłącznie za pomocą ciała, czyli jest tylko delikatny wdech, to nie wchodźcie na śródstopie. Nie wyciągajcie się od razu do góry, nie robimy czegoś takiego, jest to możliwe do poprowadzenia, ale wtedy partner musi wyciągnąć was za pomocą całej swojej ramy, tak?
Tak, nie wchodzimy do góry.
Czyli musi użyć również rączek, to jest dużo mocniejsze prowadzenie. Jeżeli to jest tylko ciało, to wyłącznie łączycie nogi i nic takiego nie robicie.
Dokładnie, czyli po naszym delikatnym rozkroku przy ostatnim drzewku partner mi wyprowadza do góry moją klatką i w tym momencie na siedem osiem dołączam prawą piętkę do lewej, też żeby nie kolano, żeby nie było sytuacji na, na, na krzyż kolanków, tylko na otwartej pozycji osiem i z tego miejsca już możemy wyjść prawidłową nogą w basic na raz.
Spróbujmy z tymi uwagami zrobić jeszcze raz e, całość i połączymy to sobie wszystko od początku do końca.
Razem.
I zaczynamy. Basic step. Raz, dwa, trzy, cztery, przygotowanie. Siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem, osiem. Robię wdech, wyciągam się do góry. Odejście, zachowuję kontakt z partnerką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i zacznijmy od początku. Raz, dwa, obrót partnerki, pięć, sześć, obrót partnerki.
Łapka aktywnie dziewczyny i styling. Raz, dwa, trzy.
Raz, trzy i pięć, sześć. Załóż za głowę. Raz, dwa, trzy. Zbliżamy się z partnerką. Pięć, sześć. Przygotowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wyciągamy się do góry i basic. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz czas na muzykę.
Na muzyczkę.
I zaczynamy.
Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnej lekcji.